Ze wszystkich świętych katolickich najbardziej lubię świętego Józefa, bo to nie był żaden masochista ani inny zboczeniec, tylko fachowiec. Zawsze z tą siekierą. Bez siekiery pewnie się czuł, jakby miał ramię kalekie. I chociaż ciężko mu było, bo wychowywał dzieciaka, o którym wiedział, że nie jest jego synem, tylko Boga albo kogoś innego. A jak uciekali przed policją nocą, w sztafażu nieludzkiej architektury Ramzesów, stąd chyba policjantów nazywają faraonami, niósł dziecko i najcięższy koszyk. Andrzej Bursa, Święty Józef.
Mary Poppins przepowiada przyszłość. Wyobraź sobie noc, choćby taką jak ta, pełną objawień. Stokrotne uderzenie pasterskiego kija, stuletni las, a w nim dęby, buki, graby. Wejdź w ten las bez lęku. Wszystko zacznie się od znaku, mówi Pismo. Wyobraź sobie znak, znamię, z którego sączy się światło. Skrzyżuj ręce i zamknij oczy. Czekaj, aż zwątpisz w mądrość człowieka, w jego geniusz. Błogosławieni wątpiący, albowiem oni nie pytają o jutro. Powitaj słońce, gdy wstanie, pokłoń się drzewom. Nie spodziewaj się niczego więcej, prócz ciemności.
Jo- Joanna Kulmowa. Pom- pomylona wiosna. Pierwszy pomylił się bez. Rozwinął zielone pąki. Przez te pąki omyl, omyliły się skowronki. A jak wzeszły skowronki nad łąką, to się fruwać zachciało biedronkom. To motyle wyszły za wcześnie, pomyśliły się czeremchy i czereśnie. I tak biało się zrobiło na świecie, jakby marzec przebrał się za kwiecień, a to słońce wyprawiało harce z pomylonym, zagubionym marcem.
Krzysztof Kamil Baczyński, Spojrzenie. Nic nie powróci. Oto czasy już zapomniane. Tylko w lustrach zasiada się ciemność w moje własne odbicia. Jakże zła i pusta. O znam, na pamięć znam i nie chcę powtórzyć. Naprzód znać nie mogę moich postaci. Tak umieram z półobjawionym w ustach Bogiem. I teraz znów siedzimy kołem. I planet dudni deszcz o mury i ciężki wzrok jak sznur nad stołem. I stoją ciszy chmury. I jeden z nas, to jestem ja, który pokochał. Świat mi rozkwitł jak wielki obłok, ogień w snach i tak jak drzewo jestem prosty. A drugi z nas, to jestem ja, który nienawiść drżącą począł. I nóż mi błyska, to nie łza, z drętwych jak woda oczu. A trzeci z nas, to jestem ja odbity w wypłakanych łzach. I ból mój jest jak wielka ciemność. I czwarty ten, którego znam, który nauczy znów pokory te moje czasy nadaremne i serce moje bardzo chore na śmierć, która się lęknie we mnie.